Siemano, z tej strony Gado, witajcie w kolejnym odcinku, tym razem padło na soda i... No co, jesteśmy w sodzie. Możecie usłyszeć trochę jakość inną, bo zainwestowałem w końcu w jakiś mikrofon, po prostu, wiecie, są pieniądze, są rzeczy do nagrywki, więc... <laughs> No, dobra. Dzisiaj wam opowiem o kilku ważnych rzeczach, które zmieniły się w sodzie. Pierwszą taką rzeczą to jest smoki. Tak, sobie pomyślicie, ale co w tych smokach się niby zmieniło? A zaraz wam wszystko wyjaśnię. Na najwyższych detalach, czyli tych co ja mam ustawionych obecnie, smoki potrafiły się glitchować, potrafiły mieć źle oświetlone ciało, potrafiły po prostu być dziwnie zaprojektowane, potrafiły być nieźle pikselowate i tak dalej, i tak dalej, więc to twórcy poprawili i smoki stały się takie bardziej realistyczne, bardziej szczegółowe i teraz nie ma aż takiego wstydu jak przybliżycie, bo ta faktura smoka faktycznie jest zachowana dużo ładniejsza niż było to do tej pory. Więc to jest jedna rzecz, którą zmienili. Drugą rzeczą, jaką Wam chcę zademonstrować, to jest zachowanie smoka zależne od tego, w jakim stanie zadowolenia właśnie się znajduje. Wygląda w pełni zadowolony, tak w połowie, tak gdy jest smutny. Trzecią nowością, jaką postanowiłem Wam pokazać, to są statystyki. Pamiętacie może kiedyś, ile Sandvert miał maksymalnej prędkości? Jeśli nie, to Wam trochę to przypomnę. Dokładnie 8,8, a teraz mamy 9,7, więc statystyki się odrobinę zmieniły. A na przykład pamiętacie może, jaką szybkość posiadał Snow?
To było dokładnie 9,2, a teraz ile mamy? 10,1. Więc teoretycznie na to wychodzi, że smok wyszedł poza skalę. Ale już wyjaśniam wam, nie, ponieważ statystyki, a w zasadzie twórcy postanowili poprawić trochę statystyki i teraz maksymalnie może osiągnąć 11.0. Ciekawi was pewnie, czy Szczerbatek ma 10,9. To już wam pokazuję. Okazuje się, że Szczerbatek został, jakby to powiedzieć, trochę źle potraktowany i zostaje przy statystykach na poziomie 10.0. Co ciekawe, kreska pokazuje, że to max. Natomiast kreska u innych smoków, przykładowo u Sunbright'a, pokazuje, że jednak 11 można osiągnąć, więc w sumie to jest dziwne i nie wiem, czemu niektóre smoki mają podwyższone statystyki, a niektóre mają tak jak miały. Smoki. Bez smoków ta gra by nie miała sensu, nie byłaby taka ciekawa, więc stwierdzam, że smoki to najważniejszy aspekt tej gry. Przez ostatni okres do gry zostały umieszczone 3 nowe smoki. Więc cóż, nie pozostało mi nic innego, jak pokazać wam szybki przegląd owych smoków.
Standing on the edge of a cliff, realize there must be more to life than this. Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly. Just grab my hand from him, send with me tonight. I run away, I run away, I run away, I run away. Trying to find a place in this world.
We'll never forget the past, but what counts is our brand new start. Even if it hurts me or I get scared, just come take this risk now. We'll be prepared. I run away. I run away. Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly. Keep the secrets there, keep them everywhere. Just you and I. I run away. I run away. I run away. I run away. Try to find a place in this world. I thought we had it all. This is our story. It's written on the wall of what you did, what I did, meant more than a letter to each other. Gonna wipe out what's on my mind. It's been a while since I could hold my head up high. Now I know I can't take it anymore. 'Cause I'm feeling that I'm lost inside, trying to get over you. 'Cause I'm feeling that I'm lost inside, trying to get over you, over you.
I need to let go. I still wish you the best for tomorrow. Of what you felt, what I felt is totally different from each other. This delusion kept in our heart. It's been a while since I could hold my head up high. Now I know I can't take it anymore. 'Cause
Tak, event to jest kolejna rzecz, którą chciałem wam pokazać. Niestety albo istety nie przejdę go do końca, ponieważ został jeden dzień. Brakuje mi około 9800 do ukończenia go. No a z diamentami u mnie krucho. Powiem tak. Nie wiem, jak ten smok wygląda, nie pokażę wam tego smoka, niestety nie mogę powiedzieć, czy ten smok był warty tych 17 tysięcy, czy nie był. Mogę wam powiedzieć zatem jedną rzecz, że ten smok będzie do kupienia za jakieś 3 miesiące, prawdopodobnie za 1000 diamentów, jak każdy smok dodany przez twórców w evencie. <laughs> No, dobra. A teraz tak serio, jeśli chodzi o event, no to co tu było? No była jakaś miksturka zmieniająca kolor na zielono, była jakieś takie coś, czyli malowanie, był piecyk, był żółwik, w sumie fajny kolorek, było terrarium dla niego, był miecz, maska, potem była tarcza, kusza, strój do latania oraz sam smok ze skinem. No i w sumie tak wyglądał event, więc przechodzimy do kolejnych rzeczy. Nie no, ten smok jest numer 1. Oczywiście nie licząc Sunbright'a. Właśnie. Jeśli chcecie zobaczyć top 10 moich ulubionych smoków, możecie zostawić łapkę w górę i napisać w komentarzu, że chcecie. To na pewno któregoś pięknego dnia to zrobię. Dobra, a tak już praktycznie kończąc naszą przygodę dzisiaj ze sodem, chciałem wam pokazać pewną rzecz. Możecie również napisać w komentarzach, czy wy też tak możecie, czy wy też to możecie kupić. Bo ja nie wiem, czy coś mi się popsuło, czy wy też możecie po prostu to kupić. Wchodząc właśnie w rzeczy nowe, mam odblokowany skin na Alfę Szczerbatka i mogę sobie go kupić. I oczywiście kupię sobie go przy was.
I w sumie możecie sprawdzić, czy wy też możecie kupić tego skina. Jeśli tak, no to w sumie dobrze. A jeśli nie, no to będę miał zagadkę pewnie w głowie, czemu ja mogę, a inni nie. Więc dobra, teraz już tak na serio, jeśli filmik wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika. No i cóż, widzimy się w kolejnym odcinku. Nie wiem jeszcze, co to będzie za odcinek, ale na pewno się niedługo zobaczymy, więc elo.